Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. No i dla kogo drogowskazy? Bliźnięta. Bliźnięta. Drogowskazy lipiec. No i zobaczmy. Przetasujmy. Mhm. W sumie tak wychodziło, że po byku, miałam, wyciągając kartę byka, nie wiedziałam, czy wybrać właśnie bliźnięta, czy byk. I tak nie wiedziałam. I ten byk okazuje się po komentarzu, po wiadomości od Joli, że te bliźnięta jednak tam przy tym byku mają się i jest coś na rzeczy. No dobrze, zobaczmy tą energię tych drogowskazów, czyli energia, za którą podążamy. Czy chcemy, czy nie chcemy, ona po prostu idzie, prowadzi nas ku. I powtarzam już co jakiś czas przy którymś znaku, że tu jeszcze powinna być jedna karta, ale to nie ten czas jest, tak? No i zobaczymy, w jakim kierunku. As buławowy. Energia, która mówi troszkę poczekaj, obcho- obchodź się ostrożnie, nie śpiesz się, tak? Albo śpiesz, ale miej specyficzne baczenie na to, tak? Troszkę jakby pod kontrolą, ale nie chodzi o kontrolę, chodzi o inne zogniskowanie. Dziesiąteczka buła monetowa odwrócona. Dlaczego tego doświadczamy? Rycerz monet. Mhm. Zobaczmy energię, z którą trzeba, ona nie będzie, ona będzie aktywna w jakiś sposób. Czasami jest jako pokusa, czasami to jest taka energia, która nas ciągnie, a nie powinna, albo wymaga specjalnych okoliczności, albo waszego specyficznego stanu, percepcji i można czasami zrobić, e, załatwiając jakąś sprawę, czy idąc za nią, podążając, zrobić więcej szkody niż pożytku, więc jest to ta energia, która cokolwiek by nie było, ona mówi co najmniej ostrożnie, albo w ogóle lepiej tego nie robić i nie, no jakby nie aktywować. I energia taka, która mówi o tym, że, że warto. I czasami coś nas powstrzymuje. Nie chcemy, krępujemy się, wstydzimy, czasami po prostu nam się nie chce, czasami mamy coś w nosie. Jest to coś ważnego, co warto zrobić, za czym warto podążać. I tu jest kapłan. Albo czego się trzymać, bo kapłan raczej jest trzymaniem się czegoś, tak? Albo wielkim nawróceniem, czyli w normalnym języku ogromną wielkim odwróceniem się naszego pojęcia o sytuacji, o sprawie. No i zobaczmy tutaj energię, tak zwaną podpowiedź od duszy. As mieczowy odwrócony. Generalnie karty już same tutaj w sobie mówią, jakby w takim drugim tle, mówią o wszystkim tym, co jest związane z działaniem. Zobaczcie, jest as buławowy, działaj, ale działaj ostrożnie, mając pod kontrolą. To jest ogień, to jest as buławowy, który mówi ostrożnie, tym bardziej ostrożnie, że można coś bardzo mocno zepsuć, schrzanić, jakieś podstawy swojego życia, swojego, swojej bytności. Podpowiedź od duszy jest as mieczy odwrócony. Uważaj z ostatecznościami, z ostatecznymi działaniami, z tym wszystkim, co nie czeka, tak? Dlatego, że tutaj w tych energiach, i najpierw do tego się odniesiemy, bo to jest energia bardzo mocno wybijająca, w tle jest król kielichów jeszcze odwrócony mimo wszystko i on mówi, przyjrzyj się temu bacznie, przyglądaj się cały czas w różnych porach dnia i nocy, czy czegoś, żeby zobaczyć czegoś, przyjrzeć się czemuś, tak? Zanim w coś się wejdzie, zanim podpisze się coś. I tutaj chodzi właśnie też o podpisywanie albo po, o przyjęcie jako tak zwane swoje. Jeżeli chcecie też z czegoś wyjść, się uwolnić, wywalić coś, tak? Zerwać jakąś, nie wiem, umowę, jakieś e, zobowiązanie, nawet słowne, to trzeba bardzo mocno nad wszystkimi działaniami uważać, bo różne bliźnięta na różnym etapie i różne zogniskowanie, tak jakby, będą przerabiały, czyli jedni ci, którzy muszą już coś zrobić, podpisać, zdecydować, tak zwanie, i tylko przyjrzeć się, wiedzieć co, a inne w ogóle mówią, nie rób tego, tak? A w zasadzie rób, ale powoli. O tym wszystkim, w tym wszystkim definiuje te nasze działanie czwórka mieczy odwrócony. Ono mówi tak, uważaj, żeby właśnie dosłownie to, o czym mówiłam, czegoś nie zepsuć, tak? Poprzez to, że wam się coś wydaje albo myślicie, dlatego, że to jest stawka jest bardzo duża. I dla bliźniąt jest ogromna ostrożność w sprawach, zwłaszcza tego wszystkiego, co później może się odbić na waszej materii, na waszym dosłownie majątku, na tym wszystkim, co stanowi podstawę też do jego budowania. Czy to jest po prostu to, kim jesteście, czy to jest wasze zaznaczenie, jakaś obecność wasza. Tutaj karty czwórka mieczy odwrócona w ten sposób tutaj tak zwanie mówi, że uwaga, że można coś bardzo, zamiast naprawić, można tylko coś zepsuć. I w zasadzie to jest zamiast poprawić, można zepsuć, można zrobić gorzej, tak? Można to zrobić w taki sposób też, że jest też do wyboru i pewnie niektóre bliźnięta może z tej strony będziecie to przerabiać, że trzeba coś zrobić, ale trzeba na to dać czasu, bardzo powoli, za każdym razem weryfikując, tak?
Sprawdzając pewne rzeczy, dlatego że czwórka mieczy jest wszystkim tym działaniem, które bardzo mocno zepsuje, albo nam się wydaje, że to naprawi tą sytuację i walczymy po prostu o nią, to mówi, nie deklaruj się, jeśli nie wierzysz na słowo, nie wierzysz, poobserwuj i trzymaj się tylko wszystkiego tego, co jest najważniejsze, tego wszystkiego, co jest takie kardynalne, co jest takie mocne, dlatego żeby... Ym, w zasadzie można powiedzieć, że czwórka mieczy, a tutaj no można jeszcze mówić od tej strony takiej wróżebnej, że uwaga na zdrowie starszej osoby w rodzie, w rodzinie, uwaga na to, co oczekujecie we wszystkim, co stare, z remontami jakimiś, tak, z układaniem, z wyrzucaniem, z oddawaniem, sprzedawaniem tego, co starsze, albo tego, co nie powinno się w tym czasie po prostu robić, dzia- dziać, zwłaszcza w ukryciu. Przed kimś, czy nie mówiąc, czy tak zwanie dziadka, babcię trzeba tak okręcić, tak, żeby na coś się zgodził, czy zgodziła. To są takie dodatkowe i można i w ten sposób kłaść karty. Ja troszeczkę inaczej tutaj w drogowskazach i, i, i w ogóle. To jest energia, to jest potencjał, który mówi bardzo głęboko o waszej przyszłości, o to, z kim będziecie współpracować, ale na takich zasadach bardzo dużej uczciwości, takiej, i chcecie jakby na długo. To wtedy czasami mówi się, że jak, jeżeli w jakąś sprawę, w jakieś przedsięwzięcie chcie, chcecie wejść, no to trzeba zjeść z kimś beczkę soli przysłowiową, tak? Wiedzieć, nic na gębę się nie umawiać, podpisać to, co trzeba, ale najpierw trzeba ułożyć, co będziemy podpisywać, do czego się zobowiązujemy każdy. <clears throat> Fajna aktywność, ale przyjrzyj się wszystkiemu i zdajcie sobie też uwagę, czy to, co oferujecie wy innym znowu, tak? Czy będziecie chcieli z czymś wyjść do innych, czy to wasze zapewnienia, czy one rzeczywiście wynikają tylko z waszego przekonania, z tego, jak wy widzicie świat, czy rzeczywiście wynikają z kalkulacji, z przeliczenia, z konkretnych zadań, z konkretnych y, mm, oczekiwań, z konkretnych założeń potwierdzonych no, czymś y, solidnym, nie wiem, badaniami, wyliczeniami, przepisami, tak? To jest ta tutaj opcja i na wszystko to, uwaga, że co dzisiaj wygląda fajnie, może się po prostu zepsuć i wy możecie się do tego przyczynić, aczkolwiek albo świat i trzeba wszystko na zapas wiedzieć, przeczytać, jakie przepisy, być może przyjdą jakieś przepisy, tak? O tym też to jest choroba dzisiejszych czasów, gdzie ludzie w ogóle wydają się, że jest tyle zapowiedzi, różnych przepisów, zasad, które wejdą, że to jest takie w ogóle, tak nie wejdzie to przecież, tak? I tyle. Natomiast można się bardzo mocno zdziwić. Bardzo dobry, idealny czas na uzgodnienia jakby rodzinne, rodowe, albo tego, z kim jest wam po drodze bardzo mocno, z kimś, kogo możecie liczyć, gdzie możecie jakby powierzyć samych siebie. Swoje umiejętności, swoje i sygnować coś swoim własnym nazwiskiem, jak to się mówi, tak? Czy tym, czym się gdzieś tam sygnujecie, prawda? I czwórka mieczy mówi, uwaga, można coś gorzej popsuć, tak? Że tym sposobem nie do końca tą sytuację da się naprawić. Uwaga na pracę, współpracę wszelkie, tak, tu jest rycerz monetowy, więc to jest ktoś, kto proponuje, albo wy z czymś do kogoś wychodzicie. Z tym ostrożnie, żebyście potem nie musieli, nie wiem, się wstydzić, czy było wam głupio, więc sami musicie bardzo dobrze wszystko tak zwanie sprawdzić i trzymajcie się po prostu tego wszystkiego, co stare, tradycyjne, co, co oparte na starych badaniach, na starej wiedzy, tak, szacując, jak to może się ułożyć, ale bazując na podstawach. Kapłan odwrócony, on mówi, że to już jest tak, ym, trzymam się starej receptury na starych dostawcach, na starych, ym, wszystko to, co jest w zasadzie niezmienne. O. I tutaj jest kwestia y, uwagi, jeżeli chcecie, i teraz ja wiem, że to może być źle zrozumiane, spiszcie w jakiś tam sposób swoje, być może jakąś wolę, oznajmcie w jakiejś kwestii swoją wolę, być może niektórzy spiszą testament i to nie chodzi o to, żeby um, umierać zaraz, tak? Ale czasami taka opcja wyjaśnia i układa pewne zasady rodzinne, rodowe, tak? Piękny czas na pewnego rodzaju działania, ale tutaj trzeba o wyważenie tak jakby tych działań. As buław, działaj, ale działaj, to jest przypływ sił, przypływ możliwości, nowe nadzieje, chęci do działania, ale trzeba kontrolować to wszystko, tak? Mieć się na baczności, żeby nie rozproszyć ognia, tak? Chociaż wszystko to, co dobre, wiecie, że bezpieczne, czy to dotyczy zwykłej sytuacji, że jesteście super radośni, pobudzacie wszystkich do działania, zarażacie tym ogniem swoim, ale ktoś może być bardzo smutny, ktoś może być w zupełnie innej sytuacji i trzeba adekwatnie z tym swoim, być może dowcipem, nieraz radością, czymś ułożyć, zauważyć, żeby ta osoba poczuła się, nie poczuła się ominięta, czy to środowisko, bo nie wiadomo, kto to jest i czy nie później nie będzie ten ktoś, nie poczuje się zlekceważony, potem się okaże, że to wasz jakiś partner, nie wiem, biznesowy albo nowy dyrektor <laughs> waszej firmy, tak? Ym, ostrożnie z działaniami, ponieważ wszystko, co zrobicie, będzie bardzo tutaj jakby ważne. Co oferujecie innym, co ktoś dla was oferuje. Ym, kłaniam się pięknie. I na to nic pochopnie. To jest tak, jakbyście mieli czegoś się zobowiązać, szukać małych druczków. Kłaniam się pięknie, życzę, czyli wiedzieć też, co to jest, do czego się zobowiązujecie, tak? Ewentualnie, do czego was to zobowiązuje być może, jakich przepisów trzeba się uczyć, na jaki pułap już pewien y, wkłada was. O. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne.